Witam Was serdecznie. Dzisiaj króciutki odcinek odnośnie formowania wszelakich wałków. Może zacznijmy tak. Narzędzia potrzebne, jakiś ołówek bądź kredka i coś cieńszego, jakiś pędzelek okrągły. A więc zaczynamy. Jak najlepiej sobie formować takie elementy jak y, na przykład y, ośka. To jest ośka identyczna jak w tym czołgu K W osiemdziesiąt pięć z działa S U sto pięćdziesiąt dwa. Podwozie jest identyczne, także w takim czołgu są dokładnie takie ośki. Tu akurat ich nie widać. No, osiek nie widać, natomiast widać troszeczkę tam wahacze. Są identyczne, więc zaczynamy. Jak sobie taką ośkę naj, najprościej uformować? Ja to robię w ten sposób. Przykładam sobie, kładę na opuszek, przykładam sobie ten wałek i zaczynam nim kręcić, dociskając do opuszka. Przesuwam potem dalej, kręcę. Przesuwam na środek opuszka i kręcę. Teraz już mi wchodzi element na papier na papier, więc troszeczkę sobie tutaj odciągam ten, żeby mi nie przeszkadzał. I w drugą stronę to samo jadę. Jak mi się już zaczyna nakładać papier na papier, to tymi palcami sobie to odciągam, żeby mi to nie przeszkadzało i dowijam do końca. I mamy zwinięty wałeczek. Teraz wystarczy wkleić tu od środka wkładkę, zaretuszować i zakleić. Tak możemy sobie z tym poradzić. Tu jest ta sama ośka. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Zawsze lepiej sobie to zwinąć takie ciaśniejsze, bo papier łatwo jest potem rozwinąć, niż takie niedowinięte i na siłę go potem ściskać. Dobra. Teraz mamy y, wałeczek, wałeczek wahacza. Tutaj należy odciąć zakładkę, bo nie będzie nam potrzebna, będzie przeszkadzała.
Zwijamy identycznie. Na opuszku palca zwijam, dociskając przesuwam, zwijam, przesuwam i zwijam. Końcówkę sobie tym palcem odciągnę, żeby mi nie nachodziła jedna na drugą i zwijam w drugą stronę. I mamy zwinięty wałeczek. Można też na zakładkę, ale potem te elementy są przesunięte o grubość tej tektury, więc lepiej ją odciąć. Skręcam i w drugą stronę. Gotowy wałeczek. Tutaj mamy taki element, to jest ośka koła podtrzymującego. Kształt końcowy to taki stożek ścięty od góry. Tutaj akurat zwijam na zakładkę, bo tego, tej zakładki nie będzie widać. Można ją równie dobrze odciąć. I teraz w takim przypadku, zwijając, muszę robić delikatne ruchy tego wałka jeszcze w tą stronę, żeby nadrobić tą odległość, bo ta odległość jest większa niż ta u góry wałka. Więc skręcając, robię taki ruch przemieszczający, żeby nadrobić tą odległość. No i przejeżdżam tak cały wałek i w drugą stronę. Ewentualnie co możemy? Możemy wykorzystać to, że tutaj ten pędzelek jest taki stożkowy i zwijać sobie na tej stronie stożkowej. Wtedy nie musimy wykonywać tego ruchu jeszcze przesuwnego przy obrocie. I zwijam sobie w jedną stronę, w drugą. Wałeczek jest gotowy. Wystarczy posmarować, pierwsze zaretuszować, posmarować klejem i skleić. Jest okrągły, te, te powierzchnie są takie ładnie zaokrąglone, gładkie, bez żadnych zagięć i poszarpań. Obręcz koła. Obręcz koła to można albo w palcach przejechać, tak. I mamy obręcz koła, bądź zrobić tak. Tak samo przyłożyć na opuszku i docisnąć. Delikatnie dociskamy, bo tu jest małe zaokrąglenie i sobie kredką możemy tak przejechać. Gotowe. Teraz tak. Osłona, osłona y, jarzma działa.
Tu ma być wywinięta na, na tym wręgu. Więc tak, pierwsze w tym miejscu to już jest wstępnie tutaj zagięte. W tym miejscu raz. I patrzymy dalej. Ja już to mam wstępnie troszeczkę pozaginane, bo nakręcałem ten filmik, ale okazało się, że się karta uszkodziła i się nie nakręcił. Patrzymy, w którym miejscu. Mniej więcej wzrokowo mamy dalej to zaokrąglić. Przejeżdżamy delikatnie na opuszku i zaczyna to nabierać takiego kształtu nam. No i przypasowywujemy do, do wręgu. Czy pasuje kształt. I następne zaokrąglenie mniej więcej w tym miejscu. Wzrokowo mniej więcej tutaj. No i czwarte symetrycznie gdzieś tutaj. Dobra. I przypasowywuję. Przypasowywuję. Jeśli któreś nie pasuje, to poprawiam lub jest w złym miejscu. No i mniej, mniej więcej tak to będzie wyglądało. Udało się doformować ten element. Teraz wystarczy tylko przykleić ten wręg do, do środka tego elementu. Dobra. Tu mamy następny element. To jest dalej kontynuacja tego jarzma. I do niego jest następny wrąg. Odmierzamy sobie tutaj odległość i tak samo. Tu przejeżdżamy w tym miejscu, w tym, no i, i w, na tych łukach, jednym i drugim. Tak, tak. I uformował się nam właśnie taki kształt. Sprawdzamy tylko, czy pasuje nam do tego elementu, do tego wręgu. Jeśli gdzieś jest troszeczkę przesunięcie, to trzeba przewalcować w innym miejscu. No i wystarczy teraz to tylko obkleić. I element jest, będzie ukształtowany. Tak. O, tu przyjdzie tak. Mniej więcej taki to będzie miało kształt. I tak można sobie poradzić z formowaniem takich właśnie y, obłych elementów, czy bodajże zwijania takich wałków.
Beczka, beczka paliwowa to jest taka sama jak w tym czołgu. Średnica już większa, więc bierzemy kredkę, przykładamy do trzech opuszków i kręcimy. Powolutku przejedziemy sobie kilka razy w jedną stronę i w drugą. Dociskając, wałkujemy to. Oj, niezgrabne ręce. Opuszki są tutaj miękkie, więc ten element się zawinie idealnie do płaszczyzny tej, tej kredki. Nie ma tu żadnych zagięć, jest idealny taki łuk. Więcej kredką nie zawiniemy niż tyle. Musimy teraz użyć mniejszego elementu o mniejszej średnicy i zwijamy dalej. Na opuszkach zwijamy w jedną stronę, w drugą. Teraz potrzebujemy troszeczkę mocniej przycisnąć, ponieważ jest więcej materiału, jest szerszy. Więc tak, przykładam sobie tutaj do opuszków, a tym paluszkiem też przyciskam ten wałek i kręcimy. Tą ręką dociskam, a tu sobie przytrzymuję opuszkiem, żeby się ten pędzel nie wyginał w tą stronę. Dociskam go i kręcimy. Jak zjadę poniżej tutaj opuszków, to przesuwam materiał na czubek palców. I tak delikatnie w jedną, w drugą. Na samych końcach materiał mogę sobie mocniej docisnąć, żeby się dobrze zawinęło. Zwijamy, zwijamy. Zwijamy zawsze na taką ciaśniejszą tulejkę, bo zawsze łatwo jest to rozwinąć. No i tutaj analogicznie retusz, do środka wstawka i sklejamy. Sklejamy element i mamy, mamy beczułkę na paliwo do czołgu. Następny element to jest znów kontynuacja jarzma od działa. Nie wiem, którą stroną, ale to chyba to chyba ma być tak. To będzie tutaj w środku, czyli ten element będzie wygięty tak. Myślę, że to tak będzie, tak.
A reszta będzie na zewnątrz, czyli tutaj na zewnątrz, na zewnątrz. I tutaj jest taki ostrzejszy łuk, więc musimy wykorzystać coś o mniejszej średnicy, na przykład taki śrubokręcik. Dobrze. Bądź jeśli łuk ma być jeszcze ostrzejszy, to jeszcze mniejszy, o mniejszej średnicy śrubokręcik. Tutaj. No i ostatnie zagięcie w tym miejscu. To musi być po takim mocnym łuku, więc na małym śrubokręcie. O, ten łuk to jeszcze mniejszy śrubokręt. Teraz tak, tutaj jest taki bardzo mały łuk, więc wykorzystamy taki cieniutki śrubokręcik o małej średnicy. I tutaj tak samo do opuszka dociskamy. I sprawdzamy, czy uformowaliśmy w dobrym miejscu. Trzeba bardziej przesunąć w tą stronę. Ok. I element się uformował. Czyli tak. Tutaj jest taki delikatniejszy łuk. No i tak sobie możemy poradzić z tymi elementami. Jak dociska się do puszka, to te zaokrąglenia są takie ładne, bez żadnych zagięć. Tutaj jest jeszcze ośka wahacza i formujemy ją tak samo. Można na takim pędzelku, tu już jest wyformowana, już nie mam takich więcej osiek. Bądź jeżeli jest jeszcze mniejsza średnica takiej ośki, to wykorzystujemy taki malutki drucik, śrubokręcik bądź wykałaczkę i tak samo dociskając obracamy. Tutaj akurat ten element wykonuję na zakładkę, więc wykonam tylko retusz i przykleję. Tutaj jeszcze jest osłona armaty. Duży łuk, więc formujemy na delikatnie, dociskamy na jakimś wałku o dużej średnicy i uformowała się nam. Ładny jest łuk, nie ma nigdzie jakichś zagięć. To będzie osłona armaty.
Tak samo formujemy wszystkie lufy, ale budowa lufy to w innym odcinku. No i generalnie tak możemy sobie poradzić z tego typu wałeczkami, tulejkami, różnymi beczkami, owalnymi takimi osłonami armaty, jarzma armaty i tego typu elementami. Dziękuję Wam za obejrzenie. W tym odcinku to wszystko. Pozdrawiam Was.